Witam serdecznie w mojej kuchni. Ja nazywam się Pan Pomidor, czyli Don Pedro i dzisiaj prezentuję Wam przepis na śniadanie. A będzie to kolejne śniadanie bardzo proste, do którego użyjemy świeże bułeczki, szynka, a także ser, który już lada dzień stanie się pleśniowym. Oczywiście do tego dwa dorodne, cytując Kasię, drogie pomidory. Do przepicia oczywiście Johnny Walkera. Moi kochani, do środka oczywiście dodajemy maksymalną ilość czosnkowego sosu dla smaku, ale oczywiście film ten nie miałby sensu, gdyby nie miał też motta, a przyszykując to śniadanie, przyszło mi do głowy to, jak mój znajomy powiedział kiedyś, że pomidory nie dziwki i nie chcą być rozbierane, tylko obierane, dlatego użyjemy tutaj pomidorów już obranych, pokrojonych. Będzie po prostu szybciej, no i na pewno smaczniej. Moi kochani, to wszystko z mojej strony. Życzę Wam pysznego śniadania. Pozdrawiam i mówię po czesku ahoj.